Dzień dobry wszystkim, Paweł z tej strony. Dzisiaj będziemy mówić o tym, dla kogo są inwestycje jakiekolwiek, a ja będę mówił przede wszystkim z perspektywy inwestycji wydobywanie kryptowalut, czy też nawet samego zakupu i dla kogo one są, bo jest bardzo dużo narzekań i z jednej strony cieszę się tą wymianą zdań i komentarzy pod moimi filmikami, z drugiej strony zastanawiam się, po co niektóre osoby w ogóle brały się za inwestycje, albo inaczej, kto wam mówił o inwestycji na przykład w BitClub, bo sporo osób narzeka na naliczenie w BitClubie. Zaraz do tego jakby przejdę szczegółowo. Jest jakby więcej tych narzekań niż racjonalnego spojrzenia na zwrot z inwestycji. I taki pierwszy przykład, który teraz przychodzi mi do głowy, to po pierwsze ktoś ma pretensje o to, że nalicza na przykład 1,5 złotego czy tam 1,5 dolara dziennie z puli za 500 dolarów. Okej, ale pytanie, w co ty zainwestowałeś, zainwestowałaś, czy w coś, co ma ci dawać złotówki, czy dolary, czy coś, co ma ci dawać kryptowaluty? Bo sama pula do wydobywania za 500 dolarów, za 1000 dolarów, za 2000 dolarów w BitClubie to pula do wydobycia kryptowaluty. Do wydobycia szczególnie tam bitcoina akurat, bo o tą chodzi. Więc tu wydobywasz bitcoina, a nie półtora złotego dziennie. Dzisiaj to, co wydobywasz, jest może warte 1,5 złotego, ale to, co się kłaniam przy inwestycjach w kryptowaluty, czy wydobywanie kryptowalut, czy kryptowalut, to przede wszystkim długoterminowość. Tutaj nie ma czegoś takiego, że z puli za 500 dolarów ty dzisiaj czy za rok będziesz milionerem czy multimilionerem, bo nie wiem, zainwestowałeś w coś, co ktoś ci powiedział i naopowiadał. Okej, z perspektywy czasu, tak jak mówię, dzisiaj to, co ty dzisiaj wydobyłeś, czyli w to, co ty zainwestowałeś, a nie inwestowałeś, żeby ktoś ci dawał 1,5 złotego. Dzisiaj to jest może warte 1,5 złotego, ale za 2 lata przy cenie za sztukę bitcoina, nie wiem, strzelam 200 tysięcy dolarów, to będzie warte dużo, dużo więcej. I to musicie pojąć, że wy nie inwestujecie, żeby otrzymywać zwrot w rzędach złotówek, dolarów, euro. Jak inwestujesz w pulę do wydobycia bitcoina, to dostajesz bitcoina. Więc trzymasz bitcoina i dla ciebie to jest wartość, w przeliczeniu na dzisiaj może być warty tyle, a za 2 lata może być warty więcej. Jeżeli ty inwestujesz w nieruchomości, to otrzymujesz nieruchomości, a nie klocki Lego za to, ok? Więc bierzcie tutaj to pod uwagę, w co inwestujesz, to to otrzymujesz, a nie przeliczać na przykład to tak jak ja bym przeliczał, nie wiem, weźmy te nieruchomości na przykład na zysk w jajkach. No nie wiem, no abstrakcja. Zainwestowałem w nieruchomości, a chcę dostawać jajka? No nie, no jak zainwestowałem w nieruchomości, to chcę za to otrzymywać właśnie na przykład złotówki, dolary, ok?
Więc to się troszkę mija z celem. Miejcie świadomość tego, w co wy inwestujecie w ogóle, a to, że ktoś wam na przykład naopowiadał, że ty gdzieś tam po roku, czy nie wiem, czy pojutrze będziesz miał z tego kupę kasy, no to też jest kwestia ogólna, co to jest kupa kasy, pojęcie względne. Ale to nawet, to już gdzieś tam abstrahując, okej, ktoś tam się śmieje, że 1,5 złotego to nawet za ile się mu nie odrobi. To słuchajcie, policzcie sobie 1,5 złotego z puli za $500, czyli liczymy te 2000 złotych. Oczywiście to jest w przeliczeniu na dzisiejszy kurs dolara około, nie wiem, tam 1700 złotych, nie? 1700, 1800 złotych. To nawet z tego, biorąc nawet 2000 złotych pod uwagę inwestycji, że zarabiasz dziennie 1,5 złotego, to w skali roku jest to zwrot z inwestycji w granicach 25% i to sobie możecie policzyć na kalkulatorze. Więc pokażcie mi coś, co daje Wam większy zwrot. Na pewno coś takiego jest przy nieruchomościach, gdzieś tam przy wynajmie, nie wiem jak to wychodzi przy wynajmie w skali roku, ale porównując na przykład do lokat bankowych, gdzie wy dostajecie 2% w skali roku, to z czym się ma twoje 2%, a twoje 25%? Więc jak was proszę, nie narzekajcie. Najwięcej z tego co widzę narzekają osoby, które zainwestowały najmniej. Czyli na przykład te $500. Okej, ja zaczynałem też od tej puli, też miałem naobiecane, że będzie nie wiadomo ile wydobyte, ale sam sobie to później zweryfikowałem. Nie było ani jednego momentu, w którym ja narzekałem, a wiecie dlaczego? Bo BitClub to nie jest BitClub. BitClub ma w nazwie jeszcze BitClub Network i to jest bardzo ważne. Więc narzekacze oczywiście zainwestują sobie $500 i będą narzekały, że mało nalicza. Ale chcecie zarabiać więcej? No to ruszcie dupska i zacznijcie pracować, zacznijcie promować, bo plan marketingowy nie jest tutaj po to, żeby tworzyć jakąś piramidę. Plan marketingowy jest po to, żebyś ty mógł pokazać innym osobom na przykład możliwości wydobywania kryptowalut i na tym zarobić. Firma cię za to wynagradza. A my mamy głupie postrzeganie planów marketingowych, programów afiliacyjnych, że ktoś chce kogoś w coś naciągnąć, ściągnąć z niego prowizję i tyle. I jest wiele projektów kryptowalutowych, które wchodzą, które żeby zyskać społeczność, bo o nią tutaj chodzi. Po co ci, nie wiem, kryptowaluta, po co ci bitcoin, jak nie ma wokół niej społeczności? Po co ci, nie wiem, SafeX, skoro nie będzie wokół niego społeczności? Po co nam taki marketplace SafeXa, o którym mówiłem w ostatnim wideo, jeśli my nie będziemy mieli społeczności, która będzie robiła te zakupy? Zrozumcie, system, powiedzmy afiliacyjny, program partnerski, czyli coś, jeśli ktoś wam daje procent za to, że wy coś polecicie, nie jest po to, żebyście sobie budowali piramidę, tylko po to, żeby budować społeczność, na której będzie oparte. Bo nie ma sensu tworzenia czegokolwiek, jeżeli ktoś nie będzie tego używał. I o to chodzi w kryptowalutach, o społeczność. A tutaj o możliwość na przykład wydobywania kryptowalut. Więc proszę was, nie narzekajcie na to, że ktoś mało nalicza. Jak sobie wejdziecie i sprawdzicie ceny koparek, w jakich cenach one są, jak sobie wrzucicie, ile one naprawdę dają wydobycia, weźmiecie pod uwagę, tak jak ja to nagrywałem też w jednym z filmików, możecie sobie sprawdzić na moim wideo, Koszt, nie wiem, samego prądu, biorąc pod uwagę czas tego, czasami ile trzeba poświęcić, żeby, nie wiem, serwisować taką koparkę, bo coś się na przykład zepsuje. I nie mówię, że na przykład coś ci się zepsuje za miesiąc, bo może 2 lata śmigać twoja koparka w domu i będzie wszystko ok, ale jest naprawdę dużo różnych zmiennych, które wchodzą pod uwagę, wzrastająca trudność wydobycia, więc nawet jak ty kupisz sobie koparkę do domu, to za pół roku może się okazać, że już jest ona na tyle słaba, że ci też nic nie będzie wydobywać, więc tutaj hejtowanie, że BitClub płaci mało, no nie ma się z tym nijak. I tutaj też, wiecie, ktoś mi znowu zarzucił ostatnio, że czemu, powiedz mi, że bardziej się opłaca na przykład kopać BitCluby, jeśli ja mam dostęp do koparek i do darmowego prądu. No to oczywiście, że ci się bardziej opłaca kupić taką koparkę, jeśli ty masz darmowy prąd. Jak najbardziej, nawet pokazywałem wam to w filmiku porównywalnym co do wydobycia. Bardziej ci się to będzie opłacać i to wideo wtedy miało na celu właśnie pokazanie plusów i minusów, jeśli mamy, nie wiem, pewne rzeczy. Ale ja się nie znałem na wydobyciu, ja od tego zacząłem z kryptowalutami i myślę, że osoby świadome, które na przykład nie potrzebują informacji, że kiedy mi się to zwróci, bo najczęściej osoby, które pytają o to, kiedy mi się to zwróci, nie mają pojęcia o inwestycjach i po prostu się boją inwestować, więc ja wam odradzam wszelkich inwestycji, czy to w kryptowaluty, czy wydobywanie. Nie inwestujcie swoich pieniędzy, bo to jest strata czasu dla was i dla osób, które wam o tym powiedziały, bo będziecie im truć dupę za każdym razem, bo wam się naliczyło 1,5 złotego, a nie widzicie w ogóle wizji i przyszłości w tym, w co wy inwestujecie. Wy po prostu chcecie zarobić na tym. No to tak się nie da. Najpierw zaufajcie, prześledźcie w ogóle, czym są kryptowaluty, jaki mają potencjał na najbliższe lata, co możecie mieć z tego wydobycia, a później zacznijcie inwestować, ale nie liczcie tutaj na to, że zarobicie dużo więcej. I jak chcecie, nie wiem, zarabiać jakieś szybkie pieniądze, chociaż ja zawsze mówię, że chciwy traci 2 razy więcej, to są osoby, które promują na przykład programy, które dają wam tam 10 razy więcej przy tej samej kwocie inwestycji. Tylko to są programy, hypy, skamy, które za chwilę i tak padną. Więc albo się wstrzelicie, wam się uda jeden, drugi, trzeci raz, czy nie. Miałem znajomego, który mógł na przykład sobie zainwestować w Future Ad Pro na samym początku, ale nie, bo wybrał tam jakieś hypy, wziął jeszcze do tego kredyty, pierwszy raz się mu udało, drugi raz się mu udało, trzeciego razu stracił wszystkie 50 tysięcy złotych, które wrzucił i został z kredytem. No to się trochę mija z celem. Nauczcie się cierpliwości. Nie nauczycie się niczego inaczej. Cierpliwości, wydaje mi się, że w świecie kryptowalut nie nauczycie się czegoś takiego jak cierpliwości nigdzie indziej. Jest to miejsce właśnie, w którym ta cierpliwość i ta pokora wychodzi według mnie najbardziej spośród wszystkich inwestycji, które są gdzieś tam w tym momencie. Ok? Oczywiście w innych pewnie też, ale kryptowaluty, wydobywanie, Tutaj kłania się przede wszystkim cierpliwość. Jak ty będziesz potrafił cierpliwie wydobywać, nie truć dupy, że coś ci nie zreinwestowało w częściowe udziały, które są mikroskopijne w skali tygodnia. Oczywiście w skali 2 lat są ogromne, ale jeśli ty się takimi rzeczami nie będziesz przejmował, tylko będziesz widział potencjał w samej technologii i w cenach, które mogą się kreować na kryptowalutach w przestrzeni roku, 2 lat, no to będziesz wygrany. A jak ty trujesz dupę o 1,5 złotego, że ci nalicza dziennie i nie rozumiesz całej wizji kryptowalut, to w to nie inwestuj, nie wchodź w to nawet, bo strata czasu dla mnie, dla innych osób, które ci o tym mówią, ok? Także tyle ode mnie, trochę gdzieś tam prawdy. Jak chcecie, prześledźcie sobie na moim kanale właśnie wideo odnośnie tego, czy opłaca się inwestować w kryptowaluty, czy nie. Sorry, muszę cofnąć. I dla kogo są te inwestycje? Bo to nie jest łatwy zysk, ok? Tak się umówmy. Trzymajcie się, miłego dnia dla Was. Ja, powiedzmy, chwytam się teraz roboty. Na razie.